I zapraszam Was na mojego Instagrama oraz grupę na Facebooku o nazwie Dziwadełka. Cześć! Siemaneczko moje dziwadełka, po krótkiej przerwie, która miała miejsce na moim kanale, ale to już ze względów zdrowotnych, jak wcześniej powiedziałem, więc tak, znalazłem gildię, do której udało mi się tutaj dostać. Jest to gildia Anonimowi Alkoholicy, aczkolwiek jest to na razie akademia. Z tego też powodu, że no najzwyczajniej w świecie tutaj na samym starcie się dostaje, następnie można przejść do gildii głównej, czyli Polskie Legiony, która ma już 17 miliardów mocy. No tyle tylko, że no trzeba mieć jeszcze 50 milionów TK, czyli no zabójstw, jak to już mówiłem wcześniej w innych filmach. Niestety ja jeszcze tylu nie mam, a tutaj jest dosyć ciężko o to. Gildią aktualnie fortem rządzi tutaj nasz sojusznik Owe. Natomiast bazą jak widzicie też rządzi nasz sojusznik, więc chwilowo jesteśmy bezpieczni. Aczkolwiek muszę przyznać, że jak to bywa właśnie w akademiach, dosyć często ludzie zapominają tutaj o tarczy. Jak widzicie, jestem potężnie bogaty, mam całe 8 gemów. No cóż, no trzeba było wydawać na badania. Okej, więc goblina zrobiliśmy sobie już na 55 level i mamy piąty tutaj level, jak widzicie, jeżeli chodzi o jego talent. Następny będzie 44% po pokonaniu 10% oddziałów i dopiero później postanowiłem, że zajmę się tworzeniem po prostu no już tutaj konkretnie burzołaka. Na razie mam tych dwóch. Teraz zużyłem dosłownie wszystkie speedy, został mi tylko jeden, jak widzicie, 10 minut. Moc 320 milionów, myślę, że spoko, więc jak na odcinek od zera do miliardera, jak widzicie, już jest 1/3. Więc jeszcze seria troszeczkę potrwa i mam nadzieję, że osiągniemy w końcu ten miliard. Dzisiaj aktualnie są gargantue. Gargantue, o ile tak się to wymawia, tak mi się przynajmniej wydaje. A co za tym idzie? Ja zbieram właśnie tutaj na item, gdzie potrzebne mi są żelazne bełty od Gargantui. Tyle, że potrzebuję ich niestety 3 na goldzie, a jak widzicie, no niestety chwilowo trochę bida. Bida jest tak samo z tutaj energią, a na wszystko potrzeba gemów.
Więc no tyle. No na całe szczęście mam na 10. poziomie właśnie ten łód szczęścia, że mam od 1000 do 2000 tutaj klejnotów. Aktualnie jak widzicie tutaj od 3 do 6 milionów złota jest co no prawie jeden dzień. I robię sobie gwiazdopsotnika na kolejny poziom. Teraz aktualnie jak widzicie jest razy 150 tutaj procent, więc no podejrzewam, że będzie miał on 53 poziom. I co za tym również idzie, dzisiaj planuję ulepszyć, no bo już ulepszałem wczoraj, ulepszyć właśnie to o jeden poziom. O jeden poziom również planuję tutaj ulepszyć szczęśliwe gwiazdy. Chociaż w sumie ile mam tych? Można. Co szkodzi. Akurat jego mam dużo, więc... Okej, nawet weszło razy 2. Więc okej, tutaj nie będziemy musieli używać, więc zrobimy goblina. Tutaj możliwe, że jeszcze uda nam się szał zbiorów, czyli szybkość eksploatacji zwiększyć do 20%. Nie będę złota zwiększał, nie jest to dla mnie opłacalne, szczególnie, że na ostatnim poziomie, no tutaj przyznać trzeba, że no jednak jakby na to nie spojrzeć, no także szał zbiorów, złota nie będę robić, bo nie jest mi to zbytnio potrzebne. Miałem telefon, więc musiałem przerwać nagranie akurat w takim momencie. No, ogólnie atmosfera jest jak najbardziej w porządku. To trzeba akurat przyznać w gildii, w której aktualnie jestem. No tutaj będę parę rzeczy musiał poulepszać, ale przyznać trzeba jedno, jest naprawdę <laughs> ciężko w Koloseum. Jest naprawdę ciężko. Zobaczcie już na 400 miejscach tak naprawdę po ile ludzie mają mocy. O, tego może mi się uda. No, tego powinno mi się udać dorwać później, ale to dopiero <laughs> później. Więc w każdym razie, jak widzicie tutaj, no aktualnie jestem wybrakowany, to trzeba przyznać, więc jeżeli chcecie, to możecie mnie nawet wesprzeć. PayPala wyślę. Będzie w opisie. A jak nie chcecie, to nie. Po prostu oglądajcie. I komentarz dla statystyk, pamiętajcie. Dobra, zostało 11 godzin tarczy. Najgorsze jest to, że nie stać mnie na tarczę teraz, więc co za tym idzie, będę musiał tutaj właśnie doczekać do tych owych klejnotów tutaj i mieć nadzieję, znaczy no nadziei mieć nie muszę akurat, bo będę miał na dobową tarczę, ale bardzo bym chciał właśnie nie żyć w ten sposób, że dzień w dzień kupuję dobową tarczę, tylko kupię sobie na 3 dni i uzbieram troszeczkę. Mógłbym oczywiście wyciągnąć ze skarbca tutaj, no ale skoro już 16 dni jednak jest to w skarbcu i wypłata będzie te 50 tysięcy gemów, to moim zdaniem no jednak warto chyba lepiej poczekać, aniżeli tutaj właśnie Aniżeli tutaj właśnie wyciągać teraz, tylko dlatego, że no, są pewne braki. Po prostu będzie zwolnienie, jeżeli chodzi o zdobywanie mocy, bo tak samo nie mam tutaj możliwości, jak widzicie, doszkalania. Zostało 18 godzin. Wojo, no, Wojo jest akurat, to trzeba przyznać. No, fakt, wtedy akurat potraciłem troszeczkę kawalerii, ale co z tego, jak tak czy siak moc jest odrobiona. Czekam oczywiście również za znowu pewnie balistami, bo zobaczcie sobie sami, 20 tysięcy dostaję. Ja nie zrobiłem ani jednej balisty z T1. Ani jednej. To wszystko jest właśnie z tego chowańca, bo on kocha mi dawać po prostu balisty. Nie wiadomo dlaczego. Ani razu nie miałem trepa. Miałem raz kawalerię i chyba ze dwa razy łuczników, a tak to same balisty. Non stop tylko balisty. No, więc jest to po prostu dla mnie przerażające i denerwujące zarazem. Ile mamy energii? Czy jesteśmy w stanie zabić już gargantuę tutaj na 4 razy, czy też i nie? Zaraz się przekonamy. Musimy znaleźć, dobra, zobaczmy. Nie, niestety jeszcze nie jesteśmy w stanie. Za trochę mocy dopiero. Więc tak sprawa się przedstawia. Jeżeli chodzi natomiast o wejście do gildii tutaj, problem jest, znaczy mamy 3 wolne miejsca, jak widzicie. Tutaj do kogo się zgłaszać, jeżeli ktoś chce dołączyć, to no, trzeba pisać do tutaj liderki, czyli Dodeczki. <laughs> W zasadzie fajny nick, to trzeba przyznać ogólnie. Więc jeżeli ktoś chce i ma ochotę, albo chce od razu przejść tutaj do głównej, co też jest możliwe, nie powiedziane, że nie, tylko musi spełniać te wymagania, czyli plus 100 milionów mocy i 50 milionów przynajmniej killi, no i oczywiście monstery tutaj. Dobra, no i tu jest mniejszy graczy, zapraszamy do gildii takiej i takiej, więc jeżeli ktoś ma ochotę, serdecznie zapraszam. No i w każdym razie w tym momencie będzie w jednej gildii lub ze mną, lub będzie czekał, aż ja przejdę do gildii głównej. Zobaczymy. O, uwaga, i oby były żelazne bełty. Nie, oczywiście, losowy relokator. O, nie, super prezenty. 20 poziom prezentu i wyleciał mi 10 tysięcy kamienia. Już nie mam co z surowcami tak naprawdę robić. Dzisiaj było badanie, znaczy badanie, dzisiaj było wyzwanie, znaczy wyzwanie piekielne po prostu, gdzie można było 3 medale zdobyć, bo zarówno są badania do 3 chaosu, jak widzicie tutaj, smoka chaosu, jak i było wyzwanie, wydarzenie piekielne, gdzie można było zdobyć 3 drewniaki, czyli obserwatora, 3 medale. I zabrakło mi 20 tysięcy punktów. <laughs> I mi się skończyło. Gdybym dokończył jakieś badanie, ale nie miałem przyspieszeń, to po prostu bym miał kolejne 3 medale i wtedy już tylko jeden medal by mnie dzielił od tego, aby po prostu go ulepszyć na kolejny tutaj poziom. Ale się niestety nie udało. Natomiast jeżeli o chaosa chodzi, no i tak już nie uda mi się tego zrobić. Chaosa mam 9 medali. On rzadziej mimo wszystko się pojawia, częściej się właśnie pojawia tutaj obserwator. No on daje fajne rzeczy, bo jednak jakby na to nie spojrzeć, daje szybkość szkolenia. Fajne, fajne. Jeżeli chcecie jakiś poradnik oczywiście, to śmiało piszcie w komentarzach, na jaki temat chcielibyście aktualnie tutaj, aby poradnik powstał. No bo aktualnie będę opierał się na waszych pomysłach. Także to by było na tyle. To był Thalas oczywiście. I moje kochane dziwadełka, trzymajcie się i oczywiście życzę wam miłego weekendu, gdyż jest dzisiaj piątek, więc na razie i cześć.